Dzień dobry Państwu! Mamy dzisiaj dwudziestego września, niedziela. Jesteśmy na Żółtańcach. Z drugiej strony. Tam jest kierunek na lotnisko. Jak, jak kiedyś będę miał lepszy sprzęt, telefon, to wam nagram w lepszej jakości już filmy. Bo coraz lepsze sprzęty są w sklepach. Samsungi są najlepsze. Telefony tylko. Polecam. Od tysiąc pięćset złotych. To wam nagrywam, bo nagrywam. Bo lubię i będę nagrywał do końca życia. Tam jest lotnisko, co wam pokazuję. Tam coś jest rozkopane na lotnisku. Tam chyba będzie pas startowy jeszcze powiększany i będzie więcej samolotów latać. Może w przyszłości jeszcze pasażerskie będą latać. Dzisiaj mamy dwadzieścia jeden stopni i małe zachmurzenie. Niestety. A tam daleko po lotniska widzę, że pojechał ten yy, rowerzysta. Bo tam, tam po lotniska zrobili nową asfaltową drogę rowerową. Aż do lotniska jest droga rowerowa. W Depoczyczach tam, do przystanku. Nowa droga. Już ją jechałem. Bardzo się fajnie jedzie. <clears throat> Więcej takich dróg rowerowych powinno być. Tutaj, gdzie stoję, też powinna być droga rowerowa. Ten film przekażę gminie Chełm. Tutaj się jedzie stąd, z tej strony się jedzie do Wermowic i tam jest taki opuszczony młyn. I w tym miejscu powinna być ścieżka rowerowa, asfaltowa. Moglibyście zrobić tu ścieżkę asfaltową. Do tej ścieżki, co mamy, dołączyć. I by było super. To mówię do gminy Chełm oczywiście. Do wójta. Proszę przekazać temu wójtowi tą moją wypowiedź. Dziękuję za uwagę. I czekamy na ścieżkę rowerową tutaj, w tym miejscu, co ja teraz stoję. Co się jedzie w stronę Wermowic i skręca się w prawo, dam do tego opuszczonego młynu. Tu dużo ludzi jeździ rowerami, to już dawno powinna być ścieżka rowerowa. Tu gdzie rybacy łowią ryby. Tą drogę. Dziękuję za uwagę, do widzenia. Pozdrawiam, gminę Chełm. Cześć.